Clearexu Chorzów w kostiumach biało-czerwono-czarnych i Rekord Bielsko-Biała w kostiumach zielono-białych.
Powiem tak, no kamień z serca. Sami jesteśmy troszkę winni sobie, bo mieliśmy kilka stuprocentowych sytuacji i w pierwszej, i w drugiej połowie nie, nie chcieliśmy, nie umieliśmy po prostu strzelić bramki. I przez to ta nerwówka na sam koniec, no straciliśmy bramkę, tylko że od momentu, kiedy straciliśmy, tak naprawdę zaczęliśmy grać lepiej niż zespół Rekordu. Po prostu my nie umiemy kalkulować, my jesteśmy młodym zespołem i po prostu przyjechaliśmy też, żeby wygrać to spotkanie i jak przegrywaliśmy jeden zero, postawiliśmy wszystko na jedną kartę, graliśmy bardzo odważnie, wysoko. No i dało się w końcówce, no przedłużony rzut karny, profesor Miozga zrobił, co miał zrobić i ostatnia bramka chyba najlepsza, jaką widziałem od wielu miesięcy. Jak on to zrobił, jak to Michał Grecz strzelił, to nie wiem. No ale na pięć meczy z zespołem Rekordu cztery wygraliśmy. No chyba dzisiaj już nikt w wywiadzie nie powie, że to było jakieś szczęście, czy nam ktoś pomógł, po prostu sami sobie to wydarliśmy, no i w końcu, bo tak na zawsze wszyscy mówią, że my jesteśmy gdzieś tam na dole, na dole, na dole, ale to nagle na pięć meczy cztery wygrywamy, no i coś, coś jednak w tym jest.
No nie ma co ukrywać, że się nie poukładało. Powtórzył się identyczny mecz jak, jak w niedzielę. Powiem tak, nie da, nie da się wygrać. Clearex jest, to ja nie uważam, że Clearex jest jakąś świetną drużyną, ale to jest dobra drużyna, bardzo solidna, zapieprza cały mecz. Nie strzelając takich sytuacji, jakie my mamy, nie da się taką drużyną wygrać. Po prostu poprawiliśmy naszą grę, nie, mo- nie można mieć jakichś tam zastrzeżeń, natomiast jak, jak większych do gry, natomiast no, skuteczność jest katastrofalna. Nie? Wiadomo, Clearex w końcówce też już miał sytuację, stąd się też wzięła porażka, no musieliśmy zaryzykować. A tak naprawdę powinniśmy prowadzić trzy zero, cztery zero albo tam cztery jeden i, i, i mecz by był, by był normalny, tak samo było w niedzielę. No mamy nad czym myśleć, no też, też nie opuszcza nas pech, no bo praktycznie y, dzisiaj no nie zagrał Damian z powodu kontuzji, Piotrek Bubec, y, ja grałem praktycznie cały mecz z kontuzją, Paweł Machura z grypą, jakoś tak w końcówce tego sezonu nas dopada, dopada jakiś tam pech, natomiast no w playoffach jest jeden jeden, no i będziemy się starali za, starali za wszelką cenę zrewanżować Clearexowi.
Udało się wygrać. Myślę, że w, w pierwszej połowie mieliśmy mnóstwo sytuacji, to nie wpadało, ale, ale wiedzieliśmy, że, że, że musimy spokojnie podejść. Mieliśmy zaliczkę, ale w szatni była taka rozmowa, że chcemy ten mecz wygrać. Udało się, mimo że tutaj przegrywaliśmy w drugiej połowie jeden zero. Udało się tutaj, Mirek niezawodnie wykonał karny. jeden jeden, później z kontry Greczu świetnie się zachował. I to cieszy, bo, bo zwycięstwo tutaj, znaczy no, rzadko tutaj wygrywają zespoły, myśmy wygrali drugi raz w przeciągu tygodnia, to na pewno cieszy i jest duża radość.